Agatha Christie, Życie z Poirotem. Artykuł Agaty Christie o Herkulesie Poirot, który ukazał się w Daily Mail w 1938 roku jako zapowiedź drukowanej w odcinkach powieści Rendezvous ze śmiercią.
Szanowni słuchacze, ten audiobook został nagrany w warunkach domowych, a więc z dala od dźwiękoszczelnych studiów i perfekcyjnych mikrofonów. Możecie więc usłyszeć od czasu do czasu szelest zasłony, stukot krzesła albo westchnienie lektora, który pomylił nazwisko pułkownika jakiegoś tam. Wierzymy jednak, że tajemnicza opowieść Agaty Christie porwie was bez reszty i żadne drobne uchybienia nie przeszkodzą w odkrywaniu zagadki. Za wszelkie niedoskonałości serdecznie przepraszamy i zapraszamy do słuchania.
Jak narodził się Herkules Poirot? Trudno powiedzieć. Coraz częściej dochodzę do wniosku, że pojawił się niezupełnie w taki sposób, jakiego on sam by sobie życzył. Najpierw Herkules Poirot powiedziałby z całą pewnością, a później sprawa, w której mógłby ujawnić swoje niezwykłe talenty. Tymczasem rzecz miała się odwrotnie. Intrygę tajemniczej historii w Styles miałam już z grubsza nakreśloną i dopiero wówczas powstał dylemat. Historia detektywistyczna, ale jaki detektyw? Działo się to wczesną jesienią 1914 roku i w kraju przebywało wielu belgijskich uchodźców. Dlaczego więc nie wybrać belgijskiego uchodźcy, emerytowanego policjanta, prawdziwą znakomitość w swoim fachu? Jakiego typu człowiekiem powinien być? Może niewysokim jegomościem, noszącym bardzo wyszukane imię? Herkules coś tam? Herkules Poirot? Tak. To brzmiało dobrze. Powinien być schludny i uporządkowany. Czyżby o tym wyborze zadecydowało moje własne bałaganiarstwo? Tak wyglądał wstępny szkic. Jak widać, dość powierzchowny. Dalej poszło już niemal automatycznie. Postanowiłam, że jak wielu elegantów niewielkiego wzrostu mój detektyw będzie zarozumiały i oczywiście, dlaczego oczywiście, będzie posiadał imponujące wąsy. Tak wyglądał początek. Herkules Poirot wyłonił się z mgły i przybrał konkretny kształt. W tym małym jegomościu kryło się znacznie więcej niż sądziłam. Zaskoczył mnie na przykład psychologicznym podejściem do badanych spraw. Już w morderstwie na polu golfowym wykazał wielkie zainteresowanie psychologią zbrodni. Podkreślał, że każdy zbrodniarz ma specyficzny sposób postępowania. Coś na kształt własnoręcznego podpisu. Obecnie porządek i metoda nadal znaczą dla niego bardzo wiele.
A jak układają się nasze wzajemne relacje? Relacje między autorką i stworzoną przez nią postacią? Cóż, muszę wyznać, że chwilami panuje między nami wyraźny chłód. Zdarzają się momenty, kiedy myślę, dlaczego, dlaczego, dlaczego stworzyłam tego obmierzłego, napuszonego, irytującego małego gościa? Wiecznie coś porządkuje, nadyma się i puszy, przygładza wąsy i przechyla na bok jajowatą głowę. No właśnie, co to właściwie znaczy, jajowata głowa? Czy kiedykolwiek widziałam taką? Kiedy ktoś mnie pyta, a którym wierzchołkiem to jajko skierowane jest do góry? Czy potrafię odpowiedzieć? Nie, nie potrafię, gdyż nigdy nie wyobrażam sobie rzeczy zbyt obrazowo. Wiem jedynie, że Poirot ma głowę jajowatego kształtu, a czerń jego włosów jest mocno podejrzana. Wiem też, że czasami jego oczy świecą na zielono niczym oczy kota. Dwa razy w życiu udało mi się go zobaczyć. Raz, kiedy płynęłam na Wyspy Kanaryjskie, a drugi raz podczas lunchu w Savoyu. Od tamtego czasu wielokrotnie powtarzałam sobie, szkoda, że nie starczyło ci przytomności umysłu, żeby sfotografować tego mężczyznę na statku. Przy każdym pytaniu, a jak on właściwie wyglądał, mogłabyś wyciągnąć fotografię i odpowiedzieć właśnie tak. Cóż, życie pełne jest straconych okazji. Do mężczyzny w Savoyu mogłam przecież podejść i wytłumaczyć, o co mi chodzi. Jeśli ktoś jest podwójnie obciążony chorobliwą nieśmiałością i spóźnionym refleksem, co mu pozostaje? Jedynie opisywanie błyskotliwych mężczyzn i rezolutnych dziewcząt reagujących z szybkością błyskawicy. Tak. Bywają chwile, kiedy bardzo nie lubię Monsieur Herculesa Poirot. Kiedy buntuję się przeciwko dożywotniemu skazaniu na niego, zwykle bywa tak po otrzymaniu listu od któregoś z fanów, w którym czytam: Pani z pewnością kocha swego małego detektywa. Poznaję to po tym, jak pani o nim pisze. Obecnie jednak muszę przyznać, że Herkules Poirot zwyciężył. Udało mu się zdobyć moje niechętne uznanie. On sam stał się bardziej ludzki i mniej irytujący. Nauczyłem się cenić pewne jego cechy, pasję, z jaką dąży do prawdy, zrozumienie dla ludzkich słabości i wielką życzliwość. Herkules Poirot nauczył mnie pewnej rzeczy, większego zainteresowania moimi bohaterami i traktowania ich jak prawdziwych ludzi, a nie jak pionki na szachownicy. Poirot jest bardzo próżny, a przecież często celowo usuwa się na bok i pozwala, by główny dramat rozwijał się bez niego. Zupełnie jakby mówił, to ich historia. Pozwólcie, aby bohaterowie pokazali wam sami, dlaczego i w jaki sposób do tego doszło.
Oczywiście zawsze wie, że w którymś momencie i tak przejmie główną rolę. W pierwszym akcie może się ukazać pod sam koniec, ale w drugim jego rola nie będzie już epizodyczna, a trzeci? Z wielkim monologiem zamykającym całość. Będzie należał głównie do niego i to jest absolutnie pewne. Poirot zdecydowanie ma swoje ulubione przypadki. W zabójstwie Rogera Ackroyda pokazał się ze swojej najlepszej strony. Odkrył sprawcę popełnionego w niewielkim miasteczku morderstwa, bazując przede wszystkim na znajomości natury ludzkiej. Natomiast jeśli idzie o to okropne zabójstwo w zagadce Błękitnego Ekspresu, to zawsze podejrzewałam, że nie spisał się najlepiej. Za to kawał dobrej roboty wykonał w śmierci lorda
Edgware'a.
Choć tu część zasługi przypisał Hastingsowi. Tragedię w trzech aktach uznał za jedną ze swoich porażek. Choć większość czytelników zapewne by się z tym nie zgodziła. Wygłoszone przez niego na końcu zdanie wiele osób bawiło i bawi. Pamiętają Państwo, iż na uwagę pana Satterthwaite'a, że przecież każdy mógł wypić zatruty koktajl, odparł: to mogłem być ja. Herkules Poirot nigdy nie zrozumiałby, co w tym zabawnego. Przecież stwierdził tylko oczywisty fakt. Ze wszystkich rozwiązanych przez siebie spraw metoda działania mordercy w kartach na stół zyskała jego pełne uznanie. Za to w śmierci na Nilu zdemaskowanie sprawcy napełniło go wielkim smutkiem, gdyż potrafił dostrzec, jaki dramat łączył się z tą zbrodnią. W rendezvous ze śmiercią dochodzenia podjął się na prośbę kogoś, komu na odkryciu prawdy zależało równie mocno jak jemu samemu. Ponadto za szczególne wyzwanie uznał związane ze śledztwem dodatkowe trudności, konieczność dotarcia do prawdy w ciągu zaledwie 24 godzin, bez pomocy ekspertów, badań laboratoryjnych i tym podobnych. Cóż, oto garść moich impresji na temat Herkulesa Poirot. Pisałam je bazując na naszej wieloletniej znajomości. Jesteśmy przyjaciółmi i partnerami. Jestem całkowicie uzależniona od niego finansowo. On z kolei zawdzięcza mi istnienie. W chwilach irytacji mówię mu, że wystarczy kilka pociągnięć piórem albo uderzeń w klawisze maszyny do pisania, a zniszczę go bezpowrotnie. Na co on odpowiada mi z emfazą: niemożliwe jest pozbyć się w ten sposób Herkulesa Poirot. On jest na to za mądry. Jak zwykle, ten mały człowieczek ma ostatnie słowo.